Witajcie moi kochani, z tej strony Brateusz, a dziś walka na jęzory, na języczki! Powiem wam tak, no jeszcze nie wiem, co tutaj się dzieje, dopiero się zalogowałem. Dało mi do kupienia kilka języczków. Yy... Na razie nie. Yy, mamy defaultowy, coś tam on robi. Widzę, tutaj są jakieś abilitki na tych wszystkich, ale zagramy sobie na razie defaultowym, zobaczymy, co to robi w ogóle. Normalna arena. Dobra, daj mi to. I co? Aha. Dobra. Dziobaj. Mhm. Zabili mnie. No to bierzemy jakieś tornado. Coś tam zobaczymy, co to robi. Jakieś tornado robi. Dawaj mnie tu na arenę. Leżeć tam. Siamir. Dawaj go. Aha. Ma lepsze. <laughs> Walka, już to, to już mi się podoba. To się dzieje. No masz. A tu się zaszuje. Patrz, jak się rzucili na mnie. Oj. Chodź tu.
Niestety giniemy. Ale już troszkę się tutaj narobiło, dobra. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Yy. Halo? O, dobra. Czytaliśmy troszkę. Możemy kupić jakiś język chyba. Nie, nie możemy. Dobra. Yy. No, możemy sobie tego Inka spróbować zagrać. Zobaczymy, co to jest. Chyba jest ta kulka, co ten kolega miał. Tutaj. Raszujemy się. O. Oho. Łe. Ale mnie biją. A w dwójkę oni są chyba. Aj. No nie przekonuje mnie ta kuleczka. Tornado było lepsze. Mm. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Jakiś stone. Zobaczmy. Jedziemy. Wow! Damn! Widzieliście? Ale wystrzeliło, ty! Dobra, daszuj się tu. Nara. Oj, sam siebie rzuciłem. No dobra, ale to już wiemy, co robi. Zmienimy od razu. Yy... Tornado wiemy. Impact wiemy. Make them slow. Dobra, weźmiemy mouth. Zobaczymy. Do ataku! Wow! Ale kozackie! No to będzie chyba jeden z moich ulubionych. Aha. A masz. Aj. Do budy. A ty co?
Nie mi. Dajcie oponenta. Chodzia! Obudy. Wow, zostaw mnie. Nie, nie. Mamy, daszujemy, bach. Kurde, ale jestem w to dobry. Dobra. Aj, nie trafiłem. Tutaj na bok, bach. Widzicie? Trzeba dodżować. I leżysz i kwiczysz. To co robi? Powrót na platformę. No dobra. Dawaj. Chodź tu. Wow. Nie wiem, czemu mi się to tam rzuca z tyłu. No dobra. Wojan Team. Powiem tak, niestety muszę cię zlikwidować. Sorry Wojan, pozdro dla ciebie, pozdro YouTube, ale tym razem, tym razem giniesz. Mam za siebie bounty. Widzicie? Klikam tu, a, bo to może tam gdzie patrzę, dobra. Dobra. <laughs> Nie, nie.
No, Wojan Team powrócił. Oj, nie. Nie. No niestety. Tym razem zginęliśmy. Ale spoczko gra, jeżeli o to chodzi. Dużo frajdy, dużo frajdy. Nie, nie powiem, że nie. Mm, quest tu mamy jakieś zakończone. Tutaj macie, możemy sobie już kupić jakieś dasze. Więc spoczko giereczkę, jeżeli o to chodzi. Yy, dajcie znać, czy wy w to graliście. Jeżeli nie, możemy nawet się kiedyś zgadać. Yy, i sobie pograć razem. Nie wiem, coś pomyślę nad tym. Tak czy inaczej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Sub, like, dzwoneczek i widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa, pa!